Program nietuzinkowy, bo taka Symfonia Psalmów Strawińskiego jest w innym składzie niż zwykle, nie tylko orkiestra symfoniczna, skrzypce pierwsze, drugie, wiolonczele, tylko są same wiolonczele, kontrabasy i świetny chór, no i piękna solistka. To jest kobieta, która śpiewa, ja pamiętam ją mniej więcej 15 lat temu i to już było zjawisko i ona jest naprawdę gwiazdą, no można się zakochać.
Szymanowski od wielu lat towarzyszy w mojej karierze, gdyż jest to świetna muzyka o wielkiej wrażliwości. I myślę, że nawet w Polsce jest jeszcze za mało doceniana, uważam, i powinna być oczywiście przez nas chwalona i grana o wiele częściej. Natomiast myślę, że już jakoś tak w Europie coraz bardziej też się właśnie ludzie zaczynają przyglądać muzyce Szymanowskiego i zaczynają też doceniać właśnie walory tej muzyki i w Londynie, i w Hiszpanii, w Madrycie, tak więc no, serce rośnie tak naprawdę.
Koncert był bardzo, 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 bardzo udany. W każdym razie wszystko się w moim pojęciu i według nas udało bardzo dobrze. Program interesujący, sądzę, różnorodny dosyć, bo i Brahms, i muzyka współczesna, i Szymanowski, dobrze, że się znalazł też kompozytor polski. Także w sumie wydaje mi się, publiczność słucha z nadzwyczajnym skupieniem, muszę powiedzieć. No to jest oczywiście lata pracy pewnie też i orkiestry, że taką ma wyrobioną muzycznie publiczność znakomitą.
My jesteśmy stałymi abonamentowiczami orkiestry, no więc jesteśmy na wszystkich koncertach, także i w związku z tym festiwalem. No, w zeszłym tygodniu był koncert wspaniały. No, fantastyczny, prawda, Kasiu? No, też przecież, no, jak to orkiestra zagrała fenomenalnie zupełnie. No więc my się możemy wypowiedzieć tylko pod kątem jakości orkiestry, którą się zachwycamy od lat.
Kolega mnie prosił z Białej Podlaskiej, bo zamówił sobie bilet przez internet i hotel, bo specjalnie chce przyjechać tutaj na koncert, żebym mu zdał relację. Powiem mu, że niech jedzie jak najszybciej, bo to jest coś wspaniałego.